Kilka przejazdów sobie zrobię. No, 2006 rok jak startowałem. Pożyczony.
A wiesz, że
Ale to jest milanowski samochód, a Milanówek to rodzina.
<laughs>
Synchronizator dwójki niestety nie daje rady.
Już, już. Dobrze. Ja pierdolę, jak się spinam. Jak dawno to nie było.
Ze mną za fajerą, to się nie dziwię.
Nie, to nie to, ale to wiesz, to... A kurwa! Wolniej, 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 wolniej.
Spoko, spoko.
Ja pierdolę. Ale kurwa spina.
Spoko, opanowane.
Nie, to jest nie, wszystko jest dobrze, jedziesz. Tylko ja się zastanawiam, co się z moją głową dzieje.
Tutaj brakuje obrotów trochę. A raczej mocy z dwójeczki.
Dobrze jest. Kurwa, jaka zajebista trasa. Tu jest dobrze. Zajebiście. Zajebiście. A tu zrobili tą.
Tutaj trochę za dużo szykana jest.
No dobra.
I taka szykana będzie też i na finałach.
No wiem, słyszałem. Dobra, wolniej. Paweł!
Spoko, spoko, szpak, szpak.
Ale nie, ja wiem, ja wiem, ale kurwa nie wiem, co się dzieje.
Dobra, dobra, luz, luz.
Łeb. Tak? Ja pierdolę.
Dobre, <laughs> nie?
O kurwa.
I zajebisty przejazd wyszedł, czyściutki.
Ty, ale naprawdę było super. Ale kurwa, ty wiesz jak nie byłem w stanie ogarnąć się? Ja pierdolę.
To sobie wyobraź, jakbyśmy sliki mieli na pace.
Nie, to tam... To pewnie by inaczej jeździło, ale ja pierdolę, jak mi łeb nie daje.